Jestem sobie w piwnicy. Po urlopie przyszedłem zobaczyć w ogóle, jak to wygląda wszystko. Z ciekawości. Dopiero niestety moduł będę tamten brał do domu. Tak jak wspomniałem, po moich urodzinach sierpniowych, 13 sierpnia. To potem po urodzinach sobie go wezmę do domu już. Tutaj zacząłem kleić okręty. Nie ukrywam, że ten okręt Hornet jest moim ulubionym okrętem, jeżeli chodzi o lotniskowce, ale kleił go nie będę. Jest dostępny, ale nie będę kleił, ponieważ priorytetem dla mnie są tylko polskie okręty. Moje ulubione. Teraz kleję Orła. Mam nadzieję, że go skończę przed urodzinami, ponieważ czekam na jedno wydawnictwo Saga, w którym były, to jest takie gazeta modelarstwo okrętowe, w którym zamieszczony jest orzeł i sęp. Oczywiście tam są do wyboru orzeł wzór 39 lub 40. Oczywiście dlatego ja potrzebuję ten wzór 39. Dlatego będę naklejał na kiosk ten, co już mam, nową okleinę, chociaż tylko kawałek, bo udało mi się znaleźć akurat taki okręt właśnie wrzesień 39. Taki właśnie potrzebuję, ponieważ będę robił dioramę wrzesień 39. Także można powiedzieć, okręt jest gotowy, tylko czekam na, żeby ten kiosk mu wymienić. Jak mu ten kiosk wymienię, to jeszcze tylko zostanie mi zrobić olinowanie i będę mógł już pierwszą część okrętu nagrać, a potem już planuję zrobić go w trzech częściach ten filmik, ponieważ będzie jeszcze część robienia jak morza, a potem już po skończeniu pomalowaniu, zanim będę robił. Tu są właśnie wąskotorówki H0E, a między H0E a H0 jest H0I. Myślałem, że to są spalinowozy, że mam spalinowóz taki jak jeździłem na Helu, ale tu się okazało, że tu są parowoziki. I jeszcze bardzo fajnie, bo są parowoziki H0E, H0E, a tutaj jest H0I parowozik. Ale on jest tutaj akurat z przodu, pod mostem. Tam mi się trochę zniekształcił ten dworzec.
Chyba dałem za mało lakieru do modeli kartonowych. Albo będzie to wynikiem tego, że płyta OSB trochę się zniekształciła i go wybrzyszyło, ale to nie szkodzi. Jak dokończę, to będę tutaj wszystko poprawiał. Będę musiał czyścić. Wyczyszczę sobie. Samoloty piękna sprawa. O nie się nie przejmuję, bo to są akurat plastyki. Jedynym kartonowym rodzynkiem to jest tutaj ten Devastator. Przerobiony z mojego modelarza z 33 na skalę 1,72. Nie, 76. Czy 72? Musiałbym zobaczyć, bo już teraz nie pamiętam już. Zgubiłem rachubę. Jakie one były skali. Musiałbym sobie przypomnieć, zobaczyć. Tak na szybko, bo chodziło mi to, żeby przyjść tutaj i zobaczyć, co tu się dzieje. Ale jak na razie, poza tym dworcem, tam widać, że ta płyta mi się chyba trochę stegowała. Wiadomo, że w piwnicy to jest trochę wilgoci. Za mało dałem farby, mi się wydaje, bo tutaj gdzie były deski to jest ok. A tam gdzie dałem płytę OSB, to trochę się... Właśnie ta jedna jest płyta OSB, reszta to są sklejki i deski. Dobra, lecę do domu dalej kleić. Znaczy kleić już nie będę kleił, tylko będę czytał książkę. Poczekam właśnie na tego orła, który będzie w poniedziałek. Bo już jest w drodze do mnie, ale dzisiaj nie dojdzie, jutro sobota. No chyba, że jakiś kurier dojdzie, patrzę do paczkomatu, wrzuci mi go w sobotę. Także jak widać, samoloty są trochę skurzone, trzeba wyczyścić, ale dopóki nie będzie skończonego, to czyścić nie mam zamiaru. Dobra, lecę do domu. Chciałem sobie na te samoloty chociaż popatrzeć na te modułki moje, ale lecę do domu teraz. Także wczoraj nie miałem czasu nawet <clears throat> taboru zmienić. Nie było czasu. A byłem w piwnicy zobaczyć praktycznie po miesiącu czasu. Także jest ok. Poza jednym dworcem. Ale to mi się wydaje, że tam właśnie ta płyta OSB się trochę skurczyła, czy się rozstegowała. A nie, mi się raczej skurczyła, bo poszedł dworzec do góry. Ale nie szkodzi. Jak będzie skończone, to sobie jeszcze farbą olejną pomaluję. Powyczyszczam i będzie ok. Ale dopiero będę po urlopie. Znaczy po urlopie jestem, tylko po urodzinach.
W sierpniu mam urodziny 13 i po tych urodzinach przyjdzie ten moduł do góry. Będę sobie robił na przemian modułek raz dziennie modułek, a raz dziennie okręt. Także będę na przemian coś robił. Nie wszystko naraz, ale raz tu, raz tu. No zobaczymy w ogóle, jak mi to wyjdzie tych ułożenie torów, nie? Jak mi nie będzie wychodziło, to będę musiał kupić sobie dwa tory giętkie, żeby to jakoś połączyć. Ale na razie byczek towarowo. Dzisiaj mu zmienimy skład. Dobra. Trzeba brać się za czytanie. To na razie, hej. I puszczamy sobie music dalej. Runaway. Tu, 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 tu.